A dzisiaj chcielibyśmy z Państwem porozmawiać o rosyjskich marzeniach dotyczących rekonstrukcji historycznych, a konkretniej tego, dlaczego Rosjanie tak bardzo chcieliby zrekonstruować konferencję jałtańską. Bartek Gajos, Polihistor dwa zero.
Ernest Wyciszkiewicz, program Centrum Mieroszewskiego.
Jest taki cytat słynny, Erneście, amerykańskiego pisarza Tomasz, Thomasa Carlyle'a, chyba tak się czyta jego skomplikowane nazwisko, który napisał w jednym ze swoich esejów w dziewiętnastym wieku: pokaż mi postać historyczną, którą cenisz i po tym poznam, jakim człowiekiem jesteś. I ja bym trochę to przeformułował i pokaż mi wydarzenie historyczne, które cenisz, a potem powiem ci, jakim człowiekiem jesteś. I przyłożył to oczywiście do Rosjan, bo czwartego dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku odbywała się konferencja jałtańska na Krymie, w której udział wzięli przedstawiciele tak zwanej Wielkiej Trójki, czyli premier Wielkiej Brytanii Winston Churchill, prezydent Stanów Zjednoczonych Franklin Delano Roosevelt i przywódca Związku Sowieckiego, sekretarz generalny Wszechzwiązkowej Komunistycznej Partii Bolszewików Józef Stalin, którzy no, w zasadzie potwierdzili to, co już wcześniej zostało trochę ustalone na konferencji teherańskiej, czyli tę linię podziału w Europie, która miała przebiegać przez Niemcy, ale w kontekście polskim przede wszystkim chodziło o to, że straciliśmy Kresy Wschodnie i polska wschodnia granica miała przebiegać na linii Curzona, co jest odbierane oczywiście jako zdrada Zachodu i słusznie, to znaczy tutaj prezydent Roosevelt nie, nie popisał się, mówiąc tak kolokwialnie, już nie wchodząc w szczegóły historyczne. Chcielibyśmy przejść trochę do teraźniejszości, bo oczywiście za każdym razem, kiedy mamy jakąś rocznicę Jałty, to możecie się Państwo założyć albo postawić u bukmachera, że pojawi się jakiś tekst rosyjskiego polityka, a najczęściej ministra spraw zagranicznych Siergieja Ławrowa, w którym to minister Siergiej Ławrow będzie wychwalał tę konferencję jałtańską jako pewien element, czy też dobry sposób na zarządzanie światem. No i minister Ławrow w tym roku te również nas nie zawiódł, napisał taki tekst w Russia in Global Affairs, w którym to powiedział, napisał między innymi coś takiego, ja zacytuję i zapytam cię, Erneście, co ty o tym sądzisz. To znaczy system jałtańsko-poczdamski opierał się na zasadzie suwerennej równości państw. Żadne z nich nie może rościć sobie prawa do dominującej pozycji. Wszystkie są formalnie równe, niezależne od wielkości terytorium, liczby ludności, siły militarnej czy innych kryteriów porównawczych. Ja sobie Polskę przypominam, ale też inne kraje Europy Wschodniej i tak się zastanawiam, czy one, one się tak czuły po tym czterdziestym piątym roku. Ale co on nam chce powiedzieć tak naprawdę, Erneście?
Suwerenna równość państw i nieingerencja w sprawy wewnętrzne w kontekście rosyjskiej agresji na Ukrainę brzmią paradoksalnie, ale to nie jest sprzeczne. Dlatego, że suwerenna równość państw dotyczy, zdaniem Rosjan, rosyjskich elit, planktonu międzynarodowego, do którego zaliczają wszystkich poza Stanami, sobą, może Chinami dzisiaj. To, to tam powinno rządzić prawo równości, natomiast to my wspólnie powinniśmy decydować o tym, jakie zasady rzeczywiście mają zarządzać wspólnotą, a wspólnotą, systemem międzynarodowym.
jak wytyczać granice, jak decydować o losie tych państw należących do szeroko pojętego planktonu. To przekonanie, ja trochę to przerysowuję, ale to przekonanie jest bardzo głęboko zanurzone w, w rosyjskim myśleniu. Bo to nie tylko Jałta, która jest takim oczywiście najświeższym symbolem, ale też Kongres Wiedeński. To jest też taki, takie wydarzenie z dziewiętnastego wieku, do którego bardzo często rosyjscy politycy się odwoływali, sugerując, że wtedy, gdy wielkie mocarstwa wreszcie decydują o tym, aby dogadać się i podzielić świat wokół siebie, wtedy istnieje szansa na stabilność, bezpieczeństwo i ład. Oczywiście to, co z tego obrazu umyka i umknęło i wówczas w dziewiętnastym wieku, jak przypomnimy sobie historię Polski, Grecji, wielu innych miejsc w Europie, i po czterdziestym piątym, jak przypomnimy sobie Węgry, Czechosłowację, też Polskę i parę innych miejsc, to ten pozór stabilności dotyczy tylko i wyłącznie relacji dwóch albo więcej liczby mocarstw. Cała reszta w zasadzie jest nieistotna. To jest plac boju i tam kluczowe jest to, żebyśmy się nie okładali bronią jądrową z Amerykanami, cała reszta jest bez znaczenia. Niestety wiele osób na Zachodzie też połyka tego rodzaju argument, że to małe państwa są tym zarzewiem niestabilności, trzeba się dogadać z kimś dużym, żeby ustalić raz na zawsze zasady gry. I Rosjanie uwielbiają ten argument i uwielbiają się do niego odwoływać. Ławrow teraz, ale jak zobaczysz na przykład wypowiedzi polityków rosyjskich co pięć lat w zasadzie, jak jest zgromadzenie ogólne, doroczne zgromadzenie ogólne O N Z we wrześniu, jak jest rocznica zakończenia wojny, Jałta się pojawia nieustannie. U Putina w piętnastym roku, wtedy miał satysfakcję. Po, pomyśl, rok po aneksji Krymu właśnie przerysował mapę, on sam, jak Stalin, i uczynił z Jałty, czyli źródła systemu międzynarodowego zdaniem Rosjan, tego właśnie optymalnego z ich perspektywy, rosyjskie jego zdaniem miasto. Czyli to Rosja staje się źródłem tego porządku, prawda, którego trzeba bronić. Nie? Na tym polega ten, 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 ten manewr. A teraz mamy kontynuację. Nawet jeżeli ciebie to nie przekonuje, mnie to nie przekonuje, wiele osób to nie przekonuje, to chodzi o to, żeby tego rodzaju, powiedziałbym, przekonanie wygenerować wśród jednak, wiesz, trochę opinii publicznej. No, wraca prawdziwa polityka, tak? Teraz trzeba się dogadać z Putinem, no skończył się czas jakiegoś raju, prawda? To była jakaś iluzja, fikcja. Wracamy wreszcie do prawdziwego, prawdziwej rzeczywistości. Czekamy, jak tutaj, prawda, Donald Trump, Władimir Putin ustalą nowe zasady gry. No, warto nie pozwalać tego rodzaju wizji się ziścić, z mojej perspektywy przynajmniej, z perspektywy interesów polskich.
Ale to właśnie dotknąłeś Donalda Trumpa i, i Władimira Putina. Myśmy w, w kilku odcinkach już się to w zasadzie przewinęło. Ja też mówiłem to w kontekście dziewiątego maja, że wśród konserwatystów amerykańskich, dość sporej części konserwatystów amerykańskich jest właśnie taka różowawa wizja współpracy sowiecko-amerykańskiej w okresie czterdzieści jeden czterdzieści pięć. Braterstwa broni może to jest za dużo powiedziane, no ale takiej udanej współpracy.
Donald Trump w jednym ze swoich tweetów napisał, że kocha Rosję i że pamięta doskonale, jak w trakcie drugiej wojny światowej sześćdziesiąt milionów ofiar Rosjanie złożyli na ofierze tego, w ofierze tego zwycięstwa. sześćdziesiąt milionów, proszę Państwa. Znaczy to jest przestrzelone trzy razy co najmniej, jeśli o to chodzi o tę liczbę. Keith Kellogg, specjalny przedstawiciel Trumpa do spraw Ukrainy, w swoim ostatnim wywiadzie nawiązał do tego, że w rosyjskim D N A prowadzenia wojny jest właśnie wojna na wyczerpanie. I tutaj podał przykład Stalingradu, gdzie Rosjanie, i tutaj podał liczbę siedmiuset tysięcy strat, które ponieśli wówczas żołnierze, żołnierze sowieccy. Więc jest ta druga wojna światowa, jest, są te pewne takie odruchy po stronie amerykańskiej. Pytanie, czy no właśnie, czy ta, ta Jałta też się tam gdzieś pojawia? W sensie, jak, jak, jak ty to widzisz? W sensie, czy ona może się tam gdzieś pojawić jako taki element pozytywnej współpracy? To jest coś, do, do, dobry przykład dla nich, czy zły przykład dla nich?
Wiesz co, to jest tak, że Rosjanie często celowo próbują nie eskalować tę terminologię jałtańską, bo wiedzą, że w wielu miejscach ona jest pejoratywnie odbierana, nie tylko w Polsce czy w naszym regionie, ale też na Zachodzie, więc możesz odwoływać się do innych terminów, typu zbudujemy nową architekturę czegoś tam, nie? Rzecz w tym, że idea pewna, to znaczy, że to my się musimy najpierw dogadać i potem przekazać zasady gry innym. To jest system, który będzie działał na naszą korzyść. I tutaj to, co zwróciłeś uwagę, że z jednej strony ma akcent antyzachodnia retoryka Ławrowa w tym tekście, sugeruje, że tego rodzaju koncert, w cudzysłowie mocarstw amerykańsko-rosyjski, być może chiński, nie jest w interesie rosyjskim. Nie zgadzam się, dlatego że Ameryka jest obsesją rosyjską, nie? Znaczy jest, jest nie, punktem odniesienia nieustannym.
Mhm.
Oni chcą być równi, mają naprawdę fiksację na punkcie jakiegoś takiego wymyślonego szacunku, który powinni, którym powinni być darzeni z jakichś powodów, specjalnego, specjalnego traktowania, specjalnej troski.
Mhm.
Więc im zależy na uznaniu. To jest ten paradoks. Mogą retorycznie pokazywać, jak to im nie zależy na tym, że jesteśmy suwerenni, sami decydujemy, ale nieustannie akcentując wrogość do Stanów Zjednoczonych, mówią, pokazują nam dokładnie, to jest nasz punkt odniesienia, prosimy, uznajcie naszą rolę. Uznajcie naszą rolę jako kogoś, kto jest w stanie skonstruować nowy porządek, a my wtedy oczywiście uznamy waszą. Znaczy wiesz, charakterystyczne jest było to, że gdy Donald Trump zaczął w cudzysłowie wrzutki grenlandzko-panamskie rozpoczynać, to błyskawicznie rosyjska debata pokazała, no tak, mamy tą hemisferę, prawda, amerykańską, prawda, rozumiemy to, no, strefa wpływów, prawda, w domyśle każdy ma do niej prawo, a więc my mamy prawo do swojej strefy wpływów, która się rozciąga poza nasze granice.
Mhm.
W domyśle oczywiście przede wszystkim na, na byłe państwa, które powstały z rozpadu Związku Sowieckiego, ale być może dalej, no nie? Więc Rosjanie próbują szukać u wszystkich podmiotów międzynarodowych tej wrażliwości wielkomocarstwowej i ją trochę podkręcać, no nie? Trochę kusić tego rodzaju myśleniu, że ono oferuje nam, prawda, lepszą przyszłość. To jest niebezpieczne, no nie? Bo to rzeczywiście Wielu intelektualistów też lubi w ten sposób sobie upraszczać rzeczywistość, rzeczywistość międzynarodową, bo wtedy naprawdę analiza geopolityczna jest fantastyczna, prosta, przyjemna, prawda?
Mhm.
Dwa podmioty czy trzy tam ze sobą się szturchają wzajemnie i cała reszta nie istnieje. Kontekst polityczny w Polsce, w Niemczech gdzieś tam nie ma znaczenia. No, mamy tych dwa, wiesz, mastodonty, które tam ze sobą się ścierają. Nie? To jest bardzo wygodne, łatwe i przyjemne, bo faktycznie pozwala nam pisać tomiszcza na temat strefy zgniotu i tam innych tego typu historii. Ale rzeczywistość jest dużo bardziej złożona i warto dbać o to, żeby taka pozostała, no nie? A nie, prawda, z tym nurtem podążać. Taka moja jest rada i sam, sam próbuję generalnie trochę się zmierzyć z tego rodzaju postulatami, że jakiś nowy rodzaj Jałty, inaczej nazwanej, to jest coś, do czego powinniśmy zmierzać, bo nam da jakąś ofertę długotrwałej stabilności, że Polska powinna się przylepić, mówiąc krótko, do kogoś, kto akurat jest na czele peletonu.
Ja tylko jedną rzecz na koniec dodam historyczną. Najgorsze w tej całej różowej wizji Jałty z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w wydaniu rosyjskim jest to, że to jest oparte na pewnym fałszu historycznym, bo postanowienia jałtańskie mówiły o tym, że właśnie w Polsce powstanie tymczasowy rząd jedności narodowej, którego tworzyć będą też politycy z rządu na emigracji w Londynie, którzy przez Rosjan zostali, przez Sowietów wówczas zostali aresztowani w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, potem został przeprowadzony tak zwany proces szesnastu w czerwcu w Moskwie i polscy politycy zostali skazani za działalność faszystowską między innymi. A druga rzecz, która właśnie w postanowieniu jałtańskim, którą Sowieci złamali bardzo szybko, było obietnica przeprowadzenia wolnych i demokratycznych wyborów w Polsce. Doskonale wiemy, jak to się odbyło, a do tego punktu nawiązywał Zbigniew Brzeziński po latach, w takim jednym swoim słynnym tekście, który zaczynał od słów, że Jałta is unfinished business, czyli Jałta to jest biznes, który, którego nie dokończyliśmy. I co, widzę, że chcesz coś jeszcze dodać.
I nie dokończyliśmy, dlatego że jeżeli dzisiaj podmienisz za Polskę, wstawisz Ukrainę, i to akurat o ile analogie historyczne w większości są niezwykle łomne i raczej prowadzą na manowce, to tu mamy niezwykłe podobieństwo, jeżeli chodzi o, o wyzwania, przed którymi Ukraina stoi, jeżeli by doszło do tego rodzaju dealu, mówiąc w cudzysłowie.
Mhm.
Bo co to oznacza? Znaczy, historia Polski po Jałcie może pokazać mniej więcej trajektorię rozwoju Ukrainy po Jałcie dwa zero, gdyby do niej doszło. Bo ta metodologia sowiecko-rosyjska jest dosyć stała i jeżeli się udałoby się dogadać, narysować tą mapę po swojemu, to kolejny krok to będzie właśnie tak zarządzać Ukrainą, aby była państwem satelickim, podporządkowanym, pozbawionym własnej suwerenności. Taki niewątpliwie jest cel rosyjski. Te narzędzia mogą się zmieniać. Jeżeli narzędzie wojskowe się stępiło na tyle, że nie daje tych efektów, to będziemy próbować to robić dyplomatycznie. I ta wizja Jałty jest bardzo atrakcyjna z rosyjskiej perspektywy, z naszej nie bardzo.
To co? To tutaj stawiamy kropkę, to ostatni odcinek w tym tygodniu, mamy piątek, wjeżdżamy na weekend, a w kolejnym tygodniu, w kolejnym tygodniu zapraszamy na dwa odcinki specjalne.
Tak.
Będziemy mieli dwa odcinki specjalne. Ernest nam zniknie na chwilę, ale powróci za dwa tygodnie, także pro- tak, proszę czekać.
Tak, wypoczywam.
No to co? To tyle. To do zobaczenia w, w, w poniedziałek albo we wtorek. Jeszcze nie wiemy, kiedy pojawi się ten odcinek, ale proszę nas wypatrywać. Także do usłyszenia.
Do usłyszenia.